Los nie targuje się niepewnościami. Gdy jesteś wybranym, każda pułapka skierowana przeciw tobie rozpływa się, zanim jeszcze zdąży się uformować. Ponad 90% planów upada z powodu nieprzewidzianych okoliczności. Nikt nie wziął pod uwagę, że ty jesteś tą zmienną, której nikt nie mógł przewidzieć. Jakbyś próbował uderzyć w puste powietrze, twoje ataki trafiają jedynie próżnie. Przenikasz życie kierowany starannie wykreowanym celem, wyznaczonym na długo przed tym, jak zazdrość zaczęła patrzeć na ciebie. Twoje precyzyjnie skonstruowane działania rozpadają się, bo twój szlak nie jest dziełem przypadku, jest napędzany niezachwianą wolą. Podczas gdy inni knują spiski, ty pozostajesz niewzruszony. Ich najbardziej finezyjne intrygi rozwiewają się szybciej niż luźny sznurek złapany przez cierń. To nie tylko walka o przetrwanie, to dowód, że kiedy jesteś wybranym, stajesz się prawdziwie niezłomny. Twoja droga nie jest kształtowana przez ludzkie ręce. Opiera się na projekcie, którego żadna sabotażysta nie zdoła wykorzenić. Każda przeszkoda staje się tylko przypisem, a każda próba wykolejenia cię to jedynie kolejna okazja, aby pokazać, że twoje fundamenty są nieugięte. Ten przekaz odsłania skryte prawdy o tym, dlaczego ich wysiłki zawodzą. Twój cel błyszczy jaśniej niż ich zawiść. Twoja autorytet rośnie pod presją przeciwności, a twój instynkt rozprasza ich kalkulacje. Czytaj dalej, aby dowiedzieć się, jak krok po kroku zachowujesz niezłomność, zamieniając każdą narzuconą więź w koronę. Nie zdołają zniszczyć tego, co już jest wyryte w ogniu. Ile kroków naprzód by się nie wydawali, nie potrafią cofnąć tego, co było zapisane. Twój cel został wyrzeźbiony w tobie, zatwierdzony zanim jeszcze zaczęły się ich ingerencje. Ich plany zderzają się z czymś większym niż jakakolwiek ludzka intryga. Starają się rzucać kamyczkami w górę, licząc, że zawalą się pod ich ciężarem, lecz jedyne, co osiągają, to rozsypują się u twoich stóp. Nawet gdy działają dyskretnie, ty zawsze jesteś o krok przed nimi, napędzany siłą wynikającą z celowej determinacji, a nie przypadkowości. Ich sabotaż chwiejnie się chwieje, bo nie potrafią przepisać scenariusza wykutego w niezniszczalnym ogniu. Opozycja umacnia twoją własność. Gdy przyjmujesz swoje powołanie, opór nie oznacza błędu, lecz potwierdza, że twoja obecność ma znaczenie. Nikt nie spiskuje przeciw temu, co nie stanowi zagrożenia.
Ich ataki tylko uwidaczniają twój wpływ. Czują twoją władzę, nawet jeśli duma nie pozwala im tego przyznać. Każda negatywna wypowiedź jedynie umacnia twoją wartość. Próby zatrzymania cię przekształcają się w stopnie, które wynoszą cię jeszcze wyżej. Sama presja, którą wywierają, staje się twoim napędem. Może tego nie zdają sobie sprawy, ale sprzeciwiając się tobie, tylko podkreślają twoją prawdziwą siłę. Ich obliczenia ulegają rozpadkowi przy twoim instynkcie. Opierają się na logice, licząc na to, że złapią cię dzięki starannie wyliczonym ruchom. Lecz twój instynkt nie zna granic zimnej matematyki. Działa na głębszym poziomie, dając ci zdolność unikania pułapek, zanim jeszcze zostaną one ustawione. Podczas gdy oni powoli planują, ty poruszasz się z szybkością, pozostawiając ich za sobą, goniących własny cień. Kalkulacje można modyfikować, lecz prawdziwy instynkt nie podlega ograniczeniom. Za każdym razem, gdy wydaje im się, że przewidzieli twój kolejny krok, ty już obracasz nowy szlak, kierowany wewnętrzną wiedzą, która przewyższa ich najlepsze plany. Nie jesteś chroniony, jesteś zaprojektowany do oprywania. Twoja siła nie wynika z murów ochronnych, lecz z głębi twojego wnętrza. Każdy cios tylko wzmacnia twoją determinację. Podczas gdy inni szukają tarcz, ty wykułeś odporność, stawiając czoła burzom. Sądzą, że wystarczająca presja cię złamie, lecz ty potrafisz się dostosować. Ból podsyca twoją wytrwałość, zdrada wzmacnia twój fokus. Każdy otrzymany cios doskonali cię coraz bardziej. Nie unikasz trudności, rozwijasz się dzięki nim. Dlatego też ich ataki nigdy nie przynoszą oczekiwanego efektu. Celują w twarz nieistniejącej już wersji ciebie, podczas gdy ty budujesz fortecę ze zwycięstw zdobytych na głębokich polach duszy. Zaniżyli koszt swojej interwencji. Gdy próbują zmienić twój los, wywołują skutki, których nigdy nie przewidzieli. Wszechświat wyrównuje rachunki. Drzwi, które kiedyś były dla nich otwarte, teraz cicho się zamykają. Szanse, które cenili, wymykają się im. Nie jest to zemsta, lecz naturalna konsekwencja. Ingerując w czyjś los, zaburzają równowagę własnej egzystencji. To, co dla ciebie jest chwilowym zgrzytem, dla nich staje się trwałym żalem. Przekraczają granice, których nie da się cofnąć, oddzielając się od twojej drogi, podczas gdy ty idziesz naprzód, nietknięty, napędzany celem, który próbowali zatrzymać. Twoja energia rozprasza ich intrygi. Nie tylko odpierasz negatywność, eliminujesz ją, zanim zdąży się skondensować.
Twoja obecność zmienia atmosferę, dezorientując tych, których intencje są niezgodne z twoim przeznaczeniem. Plany rodzące się w ciemności chwiejnie ustępują miejsca blaskowi ducha zsynchronizowanego z twoim powołaniem. Nie potrafią działać zgodnie z zamierzeniami, bo coś w tobie narusza ich pewność siebie. Jakby próbowali rozpalić ognisko w ulewnym deszczu, ich sabotaż nigdy nie zyska iskry. Nie musisz nad tym zbytnio się męczyć. Wystarczy, że idziesz swoją drogą, a ich machinacje okazują się bezsilne. Milczenie to strategiczna broń. Milczenie nie oznacza słabości, to cisza tuż przed decydującym ciosem. Podczas gdy oni żądają reakcji, ty nie dajesz im nic, pozwalając, by ich domysły tonęły w niepewności. Ich zarozumiałość przeradza się w niepokój, gdy zaczynają kwestionować twój sukces. Zachowując spokój, zmuszasz ich do przedwczesnego ujawnienia swoich planów. Zbierasz siły, analizując ich słabości, aż nadejdzie idealny moment. I wtedy, jednym precyzyjnym ruchem, rozbijasz ich iluzję. Twoja cierpliwość, wyrażona w ciszy, jest bronią, której się nie spodziewają. Twój rozwój przeklamaje ich ataki. W momencie, gdy oni zaczynają działać, ty już się zmieniłeś. Celują w tę wersję ciebie, którą kiedyś znałeś, a nie w tego, kim się stałeś. Każda porażka była lekcją rozszerzającą twoją odporność poza ich pojmowanie. Ich obelgi już cię nie ranią, a pułapki nie potrafią cię schwytać. Przekraczasz granice, które oni wciąż uważają za nieprzekraczalne. Uderzają w cień, stosując przestarzałe taktyki wobec ciebie, który już istniejesz w nowej, silniejszej formie. Twój rozwój unieważnia ich arsenał, a im wyżej się wspinasz, tym bardziej pozostają daleko w tyle. Oni napisali scenariusz, ale ty trzymasz pisak. Próba wykluczenia cię z własnej historii jest bezskuteczna, skoro to ty trzymasz pióro. Mogą zmienić jeden rozdział, ale narracja zawsze wraca do twojego celu. Każde odstępstwo staje się trampoliną, a każda zdrada impulsem do jeszcze większej determinacji. Myślą, że mają kontrolę, lecz każda ich próba tylko podkreśla, że są jedynie epizodami w opowieści napędzanej twoim niepowstrzymanym ruchem. Nawet chaos, który wywołują, ostatecznie układa historię na twoją korzyść. Na końcu los pozostaje twój, a oni są tylko przypisem. Porażka to cena za zaniżanie twoich możliwości.
Gdy zlekceważyli twoją zdolność do powstawania z upadków, zapieczętowali własny los. Liczyli na twój upadek, wierząc, że każdy problem oznacza koniec. Jednak każdy cios wyostrzył twój instynkt i wzmocnił wolę. Ich przewidywalność była ich walutą, którą ty odrzuciłeś, nie ustępując. Przemieniasz porażkę w siłę, wprawiając ich w osłupienie, gdy ty stajesz się jeszcze bardziej niezłomny po każdej próbie. Każdy ich plan opierał się na twoim upadku, lecz twoja odporność stanowi twój znak rozpoznawczy. Oni przegrywają, bo nie potrafią pojąć nieograniczoności twojej determinacji. Ich ataki podkreślają twoją potęgę. Przeciwnicy nigdy nie celują w drobiazgi. Skierowują energię przeciwko tobie, bo reprezentujesz coś, czego nie da się zignorować. Ich próby sabotażu są niezamierzoną deklaracją twojego wpływu. Starając się przyćmić twoje światło, jedynie eksponują twoją wagę. Każda szeptana krytyka czy zakamuflowany manewr dowodzą, że boją się tego, co reprezentujesz. Paradoksalnie, skupienie ich ataków jedynie potęguje twoją obecność. Myślą, że umniejszają cię, lecz każda ich intryga jedynie dowodzi, że jesteś na wyższym poziomie niż chcą przyznać. Nie zmaże się tego, co jest wyryte w rzeczywistości. To, co cię czeka, nie podlega ludzkiej rewizji. Twój cel został utkany w rzeczywistości, zanim jeszcze narodziły się jakiekolwiek opinie. Próba wykorzenienia tego jest jak usunięcie góry z ziemi. Ich wysiłki, niezależnie od determinacji, nigdy nie dogonią przeznaczenia, które nie zostało stworzone ludzkimi rękami. Każda próba tylko ujawnia głębokość twojego fundamentu. Każdy ich plan rozbija się pod ciężarem przeznaczenia starszego niż ich zazdrość. Więzi, które chcieli cię zamkać, stają się twoją koroną. Każdy łańcuch, który chcieli nałożyć, został przekształcony w symbol twego zwycięstwa. Ból wyostrzył twoją percepcję, a zdrada napędziła twoją ewolucję. Przeszkody stały się katalizatorem, formując nową, doskonalszą wersję ciebie. Gdzie spodziewali się upadku, odkryłeś głębsze źródła siły. Teraz same więzy, stworzone by cię ograniczyć, zdobią cię niczym korona, świadcząc o bitwach stoczonych i wygranych. Próby ograniczenia jedynie ukształtowały niepowstrzymaną moc, którą reprezentujesz. Twoja głowa wciąż jest wysoko uniesiona, ozdobiona bliznami zwycięstw, które miały cię złamać. Zwycięstwo jest nieuchronne, a nie tylko możliwe. Zwycięstwo nie jest odległą nadzieją, lecz pewnym rezultatem twej niezłomnej drogi.
Gdy zdecydowali się ci przeciwstawić, sami zapoczątkowali swój upadek. Działasz w harmonii z mocą, która postępuje mimo wszelkich przeszkód. Każdy ich spisek jedynie wzmacnia twoją determinację. Ich ingerencje stają się paliwem, które napędza cię ku nieuniknionemu triumfowi. Gdy uświadomią sobie, że nie potrafią powstrzymać twojego wzlotu, będzie już za późno. Nie musisz walczyć zaciekle o to, co ci się należy. Twój sukces jest spleciony z każdym twoim krokiem, zamieniając opór w schody do zwycięstwa. Nie możesz zostać zniszczony przez zewnętrzne intrygi, skoro twoja istota jest zakorzeniona w niezmiennej sile. Każda pułapka, którą planują, dociera z opóźnieniem, skierowana przeciwko tobie, którego już nie ma. Próby zahamowania twojego rozwoju jedynie podkreślają, jak bardzo się zmieniasz. To taniec, którego nigdy nie opanują, bo rytm wyznacza przeznaczenie, którego nie stworzyli. Ich porażka wynika nie z twoich działań, lecz z faktu, że celują w wiecznie zmieniający się cel. Twoja odporność rozprasza ich iluzje, udowadniając, że twój wzlot jest niepowstrzymany. Ta opowieść nie dotyczy przypadku, lecz nieuchronności. Starannie zaplanowany upadek przeciwników został przesądzony w momencie, gdy sprzeciwili się temu, co nie da się zatrzymać. Trzymasz pióro, decydując, jak rozwinie się każdy rozdział. Gdy ich wysiłki zmieniają się w przypisy, twój cel zyskuje na sile. Jesteś wybranym, nietykalnym, niepowstrzymanym. Ich plan zawiódł, zanim jeszcze się rozpoczął, nie pozostawiając wątpliwości co do ostatecznego wyniku. Idź dalej, nie przestając się wspinać. Żadna siła nie utrzyma się tam, gdzie los już cię umieścił. Trzymaj się tej prawdy. Twoja ścieżka nigdy nie była przedmiotem dyskusji. Każda bariera, którą wznoszą, jest jedynie preludium do twojego kolejnego kroku. Niech ich wątpliwości odbijają się echem w pustych salach, podczas gdy twój cel rozbrzmiewa w każdym twoim kroku. Tutaj wynik jest oczywisty. Ty wznosisz się, oni upadają, a los pozostaje niezłomny.